Cześć, z tej strony ujea, witam wszystkich serdecznie w World of Warships. Dzisiaj filmik na temat, jak grać niszczycielem, kiedy męczy nas lotnia. <laughs> Udało mi się wylosować lotnię, hurra. Ogólnie tutaj trzeba poruszyć sporo różnych rzeczy, więc może być tak, że będę kończył ten swój monolog po bitwie, no to dopiero zobaczymy. Dobra, pierwsza sprawa. Ogólnie to, że mamy naprzeciwko siebie lotnię, to nie oznacza od razu, że ta lotnia nas zmiażdży. Może i jej się to opłaca, ale jest kilka rzeczy. Pierwsza sprawa. Niszczyciele mają różną wykrywalność z powietrza. Ten ma najgorszą, dlatego go wziąłem. 4,4, czyli widać go naprawdę z daleka. Przelatuje gdzieś sobie jakaś eskadra. Szybciutko go znajduje i może klepać. I jak sobie pamiętajcie, literką P włączamy, wyłączamy dodatkową i pelotę. Jeśli sobie to wyłączymy, to nasze działa. Jeśli sobie tutaj najedziemy, dusimy kontrol, jedziemy na okręt i mamy wszystkie informacje. Zasięg wykrywalności z powietrza 4,4 i na samym dole zasięg ognia przeciwlotniczego 3,8. I teraz, jeśli mamy ten zasięg ognia lotniczego na przykład 5,8, no to jak samoloty będą na 5,8, zaczniemy strzelać. Jeśli mamy zasięg wykrycia okrętu na przykład 2,8, to możemy wyłączyć pelotkę i mimo że samolot będzie na przykład przelatywał 3 km od nas, nas nie wykryje. Jakbyśmy mieli włączoną pelotkę, to nas wykryje, pelotka będzie strzelać. Jeśli jest to mega turbo ultra super hiper pelotka, to czasem warto, ale też nie zawsze. Czasem warto, żeby taka eskadra się bardzo blisko nas znalazła i nie wyrobiła po prostu z atakiem, a my sobie wyłączamy pelotkę i on lata koło nas, dostaje baty, a nasza pelotka go kosi. Więc do takiej sytuacji zmierzamy. Więc no pamiętajcie, żeby jeśli macie dobry kamuflaż na samoloty, korzystać z niego. Wtedy możecie sobie na spokojnie grać i tak łatwo was nie będzie można wykryć. Oczywiście mogą was wykryć inne radary, sonary, inne okręty i samoloty ostatecznie też, jak macie pecha. Co wtedy? Wtedy oczywiście możemy sobie gdzieś się oddalić do jakichś okrętów, które mają lepszą przeciwlotniczą obronę niż my i razem z nimi sobie te samoloty strącać. To jest jedna z opcji. Druga, jeśli mamy dym, to go używamy i sobie z niego korzystamy. To też jest opcja, którą należy rozważać w zależności od tego, co się dzieje. A trzecia, jak tutaj widzicie na załączonym obrazku, moja, jest już dosyć, dosyć kiepska, no bo po pierwsze lotnia nas spoci, po drugie mocno nas tłucze, po trzecie nie mamy jak uciec, bo mamy kiepski okręt do tego. Po prostu Widzicie, teraz sobie będzie nas naparzać, jak będzie chciał, prawda? Zbaci nas, niewiele możemy na to poradzić. Specjalnie, tak jak mówię, wziąłem najgorszy niszczyciel, jeśli chodzi o no, radzenie sobie z samolotami, bo on sobie w ogóle nie radzi. Jest potraktowane tak przez Wargaming, a nie inaczej. Więc mamy totalnie przekichane. I jak będzie chciała nas lotnia zniszczyć, to nas zniszczy. Tyle, że tak jak mówię, możemy utrudniać mu to. Możemy się przemieszczać tam, gdzie jest więcej naszych okrętów i sobie w ten sposób działać. Możemy pływać w razie czego z kimś, kto ma dym i sobie do tego dymka wskakiwać. Też jest taka opcja. Więc to nie jest tak, że nie możemy absolutnie nic zrobić. Pamiętajcie też, że jak taki niszczyciel będzie cały czas unikał lotniskowca, no to on marnuje czas. Marnuje sporo czasu na to, żeby was znaleźć, na to, żeby was przeatakować, potem żeby was znowu odszukać. Jeśli wy się zadymiacie, zmieniacie często pozycję, odskakujecie, możecie gościa po prostu najzwyczajniej zirytować i zacznie szukać innych celów. No bo nawet jeśli zniszczy was i poświęci na to 10 minut, no to już niewiele zrobi przez pozostałe 10 minut. I no ja wiem, że to nie jest żadne pocieszenie dla gracza na niszczycielu, że no fajnie, że lotnia zmarnowała mu grę, nie mógł za bardzo nic na to poradzić, jeśli grał sam i nieostrożnie. No ale zysk jest taki, że ta lotnia nie zmarnowała gry pozostałym graczom. No, team korzysta, my niekoniecznie. Niestety, no niewiele możemy na to poradzić. Ale pamiętajcie, że są niszczyciele, które mają dobrą obronę przeciwlotniczą, na przykład Gearing, na przykład Friesland, teraz będzie cała linia nie azjatyckich, tylko europejskich. ZK też ma dosyć przyzwoitą, więc jest tego trochę, gdzie sobie całkiem przyzwoicie radzą. Jest jeszcze Grozowoj. No i na pojedynczych tierach też tam Kid na przykład też ostro kosi, jeśli chodzi o premki, inne tego typu zabaweczki. Więc są jednostki, które lotnia no, niespecjalnie chce się atakować. Możemy też zrobić właśnie zmianę niszczyciela na jednego z lepszą pelotą i w ten sposób sobie radzić. Możemy grać Jak jest jakaś mega upierdliwa lotnia, która cały czas się na nas zasadza, możemy się starać pograć przy jakimś okręcie z innym, z dobrą obroną przeciwlotniczą. Oczywiście ja wiem, że to jest wszystko upierdliwe, że człowiek by chciał sobie gdzieś płynąć, cisnąć i bacić, ale nie zawsze jest to niestety możliwe. No, trzeba grać tak, jak przeciwnik pozwala. Nie zawsze będziemy mieli idealne warunki pracy. Trzeba jeszcze pamiętać cały czas, że no, lotnia lotnią, ale inne zagrożenia w tej grze również dla niszczycieli istnieją. No, nie na darmo mówię, że jest to teraz najtrudniejsza klasa do dobrego grania, bo do grania, żeby grać, to sobie można wszystkim, ale żeby dobrze na czymś grać, czyli spotować w miarę przyzwoicie dla drużyny, wykrywać zagrożenia typu właśnie inne niszczyciele, torpedować w razie czego, ostrzeliwywać inne okręty i nie dać się zabić w szybkim czasie. Nie mówiąc już o kapowaniu i obronie kapów, no to nie jest to coś, co przyjdzie nam tak od sobie leciutko i bez problemu. Do ogarnięcia jest mnóstwo rzeczy, mnóstwo zagrożeń, hapeków jest mało, sklepać nas można tak naprawdę w chwilę, bo klepią nas wszyscy. Nie tylko lotnie, no lotnia jak było widać, lotnia może nam za 10 tysięcy wsadzić sobie z rakiet i się śmieje i ma to gdzieś. Takie życie, moi drodzy, i tego nie obejdziemy. Jak jest super mocna lotnia, która wie co robi, która wie jak grać i która chce nas zniszczyć na niszczycielu, no to niestety, ale nie będziemy mieli łatwego życia i jest spora szansa, że może jej się to udać. Niestety tak to wygląda. Tak więc cóż, liczba niszczycieli spada znacznie. Nie bez powodu. Tak jak mówię, mają ciężkie życie. Trzeba się bardzo dużo namęczyć, żeby coś zrobić. Trzeba cały czas uważać, czy gdzieś nas ktoś nie sklepie i to tak bardzo szybko i prosto. I w razie czego trzeba mieć gotowy plan ewakuacji. To się tyczy oczywiście nie tylko samolotów, ale i innych zagrożeń. Dlatego klasa trudna, wymagająca, która często jest przy okazji jeszcze też nerfiona cały czas, dosyć często. Nerfione były torpedy ostatnio, nerfione były działa. Już nie możemy sobie z tych dział robić takiej totalnej rzeźni jak kiedyś.
A więc coś za coś. No i pancerniki klepią tą klasę znacznie mocniej niż kiedyś. To też jest nerf dla tej klasy. Radary były przywydłużane, to też jest nerf dla tej klasy. Dlatego, moi drodzy, no to, że was lotnia gnębi, no to ja rozumiem, że to boli i że to jest upierdliwe jak wszystko inne, ale umówmy się, że tych zagrożeń mamy tutaj naprawdę tak dużo, że jeszcze ta lotnia to niewiele zmienia. Ogólnie jest ciężko i przekichanie, więc no, to tak wygląda gra na tej klasie i trzeba mieć to na uwadze. Pamiętajcie też, że są to niszczyciele, są to okręty, które są bardzo różne. Jedne polegają na ostrzale, inne polegają na ostrzale z daleka, z bliska, z średniej odległości, jeszcze inne na torpedowaniu, więc też bardzo dużo zależy od tego, czym gramy, na kogo gramy, z kim się mierzymy. Niektóre lubią samoloty, bo właśnie bardzo przyzwoicie je zwalczają, więc warto sobie popatrzeć, czym, jak się nam gra. Niszczycieli jest tak dużo, że naprawdę coś sobie możemy wybrać i no starać się zmieniać. Czy to właśnie jakieś niszczyciele przeciwlotnicze, jeśli faktycznie lotnie naprawdę się cały czas na nas próbują zemścić nie wiadomo za co, albo po prostu wiedzą, że jesteśmy łatwym kąskiem i nie będą sobie żałować w używaniu na nas. Więc poza tym, że możemy sobie, jak już jest nalot rakietowy, zwalniać, trochę kręcić, płynąć w kierunku samolotów, jak już nas miną, po to, żeby miały jak najdłuższe zawrócenie. No to już niewiele możemy zrobić. Jak lecą bombowce, możemy się ustawiać bokiem, tak żeby nie zrzucał bomb centralnie na nas, tylko żeby zrzucał na bok. No i tyle. Tyle możemy zrobić. Reszta to już w rękach przeciwnika, to raz, a dwa, trochę RNG też pomaga albo przeszkadza. No tej Kleber był prawie cały. No już Hapsa ma znacznie mniej. No tak jak mówię, jest mnóstwo zagrożeń, które może nas wyeliminować z zabawy. Nie tylko lotniskowcy. Trzeba mieć baczenie na inne niszczarki. 1000 rzeczy może nas zniszczyć.
Ponoć też inne klebery są bardzo groźne. Tak więc, moi drodzy, no pamiętajmy również o tym, że no nie gramy sami. Musimy trochę zmienić ten gameplay. Nie róbcie takich błędów, że od pierwszej sekundy zapierniczacie jak dzicy na kapa, a tam na was czekają już inne okręty, lotnia, cały komitet powitalny, wszyscy z szampanem. No to nie dziwcie się, że giniecie. No niestety nie ma opcji, żebyście nie zginęli. Za dużo tego wszystkiego po prostu. No widzicie, teraz latają samoloty, no to torpedami, oczywiście, no torpedami najtrudniej jest trafić taki niszczyciel, ale też można. A też można, kiedyś się torpedowało na krzyż, teraz też się torpeduje, tyle że ja jestem szybszy od jego torped, tak mi się wydaje na dopałce. Widzicie, gościu się cały czas tutaj bawi. Ja niewiele mogę na to poradzić, jeszcze będzie do mnie szedł ostrzał Ohio. Dzieje się, jest co robić, jeszcze dodatkowa Ohio będzie tutaj strzelać. Na szczęście przerwano tą bitwę, była zbyt sadystyczna. Za bardzo nas zmiażdżyli. No niestety wczoraj było bardzo duże win ratio, to dzisiaj będzie mniejsze. Tak to jakoś dziwnie się składa, porażka za porażką. Niemniej, mimo iż tam męczyła lotnia, co by nie było, zadawała spore, spore straty, to byliśmy w stanie jednak być na czwartym miejscu z niedużą stratą do lidera. Więc nie to, że położyliśmy grę, Giring też był drugi, więc jakoś niszczyciele i Shimka mogą dalej być wysoko, mimo że jest lotnia, mogą odgrywać jakąś rolę, może nie tak fajną, jak się robiło kiedyś. Niemniej no, lotniskowce zawsze były groźne dla niszczycieli, głównie dlatego, że je wykrywały. Więc można temu przeciwdziałać też płynąc po prostu. Jak widzimy, że lotnia operuje na przykład na jakimś tam, na lewej flance, albo na centrum, albo na prawej, no i widzimy, że tam lata cały czas, bo kogoś męczy, no to płyńmy tam, gdzie chwilowo nie lata i tam spróbujmy się, starajmy się coś ugrać. No niestety musimy mieć baczenie na to właśnie, że możemy zostać wykryci, możemy zostać sponiewierani przez rakiety, bomby i nawet torpedy, jak mamy chwilę nieuwagi. I trzeba temu przeciwdziałać. A przeciwdziałać możemy tak właśnie, że wyłączamy pelotę. No bo zobaczmy, no tutaj, tak jak mówię, okręt tragiczny, jeśli chodzi o pelotę i ten. Ale tutaj bierzemy sobie kolejny niszczyciel. Jak mamy kamuflaż, to zobaczcie, że wykrycie z powietrza już jest na 3 km, a nie 4,4, czyli znacząco trudniej nas wykryć.
Jak sobie weźmiemy jeszcze inny niszczyciel, to może mieć wykrycie już na 2,8. To już naprawdę jest bardzo blisko, już musi prawie w nas wlecieć. Mamy do tego na przykład na tym niszczycielu całą masę dymków, które też możemy użyć, jak sobie weźmie nas na cel taka lotnia. Możemy, pamiętajmy też, że w dymie można nas mimo wszystko trafić dalej. Jeśli tam będzie mierzył naszą ostatnią pozycję, albo jeśli pelotka cały czas bije, no to widać, skąd bije. Więc warto też, to jest oczywiście na tych najlepszych graczach na lotni, to warto też sobie wtedy tą pelotkę na przykład wyłączyć, jeśli nie jest ona jakaś monstrualna, taka, że tam kosi samoloty w chwilę. Sobie wyłączamy w tym dymie i lotnia wtedy już w ogóle nie wie, gdzie jesteśmy. Oczywiście w dymie dobrze jest się też przemieszczać trochę. Do przodu, do tyłu, nie stać w jednej pozycji, to jest ogólnie dobre i na torpedy, i na ostrzał, i na ostrzał z powietrza, więc dobrze sobie taką praktykę już taki nawyk zrobić. Jeśli zaś chodzi o niszczyciele, które sobie całkiem przyzwoicie radzą z samolotami, to na dziesiątce macie Harugumo, macie Giringa, macie Grozowoja, macie Zetkę, macie jeszcze, <clears throat> później będziecie mieli Marsę, miarę. Halanda, Smalanda również dają radę. Reszta są, powiedzmy, no tutaj Yuyeng też w miarę, ale no nie są to takie potwory jak Friesland na dziewiątce. On kosi samoloty jak szalony. Black też w miarę przyzwoicie, Fletcher, to co amerykańskie jest zazwyczaj całkiem dobre. Brytyjskie też coś tam robią. Najgorzej mają Francuzi, bo u nich ta pelota jest nie za specjalna. Część rosyjskich też ma nie za specjalną, japońskie też zostało to trochę polepszone w stosunku do tego, co było, ale też większość Japończyków jednak sobie nie radzi, ale jak sobie nie radzi za to, to mam, o zobaczcie, wykrycie z powietrza na 2,5 km. To już jest mega, <clears throat> mega kamuflaż, więc mogą się bronić w ten sposób. No i tak to wygląda, jeśli chodzi o grę przeciwko lotniskowcom. Jest trudna, jest o wiele bardziej wymagająca. Kolejna rzecz, na którą musimy zwracać uwagę, czyli samoloty, jakby nie dość, że jeszcze musimy przecież patrzeć na takie pierdoły jak radary, sonary, inne niszczyciele i całą masę wszystkich, którzy tylko jak się pojawimy, to dostajemy fokus od wszystkiego. No to jeszcze trzeba mieć na uwadze to, że mogą nas przyświecić z powietrza i na nas jeszcze z powietrza polować. Więc moi drodzy, cóż, dlatego też jak widzicie, że niszczyciele grają trochę bardziej z tyłu. Powód jest pewnie taki, że jest gdzieś lotnia, baci pokazuje i przeszkadza w grze.
Tak więc z takich rzeczy, które widzę notoryczne błędy, to jest taki, że płyną gracze prawie od razu na kapy i giną szybciutko. To nawet jak nie ma lotni, jest ten sam błąd. Warto jest sobie, jeśli już bardzo lubicie być przy kapie, wpłynąć na niego od razu zawracając i uciekając, żeby włączyło się wszystko, co się ma włączyć, radary i inne, wszyscy pokazali swoje pozycje, a my gdzieś szybko cmykamy za górkę. Przeczekujemy to i potem patrzymy, co się dzieje. I jeszcze mamy okręt, taka nowość. Ale tak ogólnie trzeba grać trochę bardziej jednak zachowawczo, wchodzić do bitwy, wychodzić, dużo bardziej kombinować. Niestety. Nie ma magicznego sposobu na uniknięcie lotni. Można tylko zwiększać swoje szanse, żeby nie zostać wykrytym i tyle. Dobra, i to by było tyle, jeśli chodzi o porady dotyczące gry na niszczycielu. Może na sam koniec jeszcze taka <clears throat> oczywista oczywistość. Jeśli lotniskowiec bardzo będzie chciał was zniszczyć, to was zniszczy. Niestety. Albo będziecie całą grę grali w ukryciu przy jakichś innych krążownikach i nic nie zrobicie. Jedna i druga opcja jest straszna. Dlatego trzeba znaleźć jakiś złoty środek i starać się, żeby lotnia się nami aż tak strasznie nie interesowała. I to tyle. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Bye bye.